Witam Państwa. Jestem w katedrze w Aachen, w mieście, gdzie przez ponad pięćset lat byli koronowani królowie Niemiec. Miasto Akwizgran należące do Imperium Rzymskiego. Czy ktoś z Państwa wie, że dwudziestego drugiego stycznia tego roku Angela Merkel i Emmanuel Macron podpisali traktat z Aachen? To traktat, który mówi o zawiązaniu się wspólnych wojsk francusko-niemieckich. Chodzi o to w skrócie, że Bundeswehra w tym momencie jest pod kuratelą Amerykanów. I żeby to ominąć jakoś, żeby Bundeswehra mogła się rozwijać, Niemcy postanowili razem z Francuzami stworzyć nowe siły. I oczywiście nikt nie wie o tym traktacie, bo gazety polskie czy telewizja o tym nie powiedzą. Ale proszę sobie sprawdzić, ja wkleję w komentarzu tutaj w poście link. Aachen Treaty. O tym powinna być kampania do Parlamentu Europejskiego, a nie o pięćset plus dla krów.